Yo, z tej strony 2high, dziś jesteśmy na CSGO Skinsie, na którym, jak widzicie, mamy 16 700 zł w balansie, oczywiście z kodzikiem 2high. Macie darmowe 10% bonusu i 2 zł 10 groszy na przetestowanie strony. Ja myślę, że spoko sprawa, bo 10% bonusu przy doładowaniu stówy to jest dycha za darmo. Piękna sprawa. Doładowując oczywiście blikiem, kartą, przelewem, krypto, skiny, wszystko jest, możecie sobie doładowywać tym. Oczywiście, oczywiście doładowując dychę z kodzikiem 2high, możliwość wygrania Huntsman Knife Nighta leci do was. Oczywiście też Fashion Knife'a Black Laminate i dużo razy powtarzam oczywiście, ale nieoczywiste jest to, że dołożąc do 8,40 nie możecie wygrać Huntsman Knife'a Nighta. Więc po prostu dycha, oba skiny, piękna sprawa, a czym więcej doładujecie, tym większa szansa na wygraną. Ojojoj, tu się zwężyła ilość case'ów. No to otwórzmy sobie. Tak więc mamy dwa case'y do wybrania. Hat-trick case albo Counter-Striker case. Wejdźmy w Counter-Striker case, przetestujmy to w Jester Mode. 1568 zł, nawet nie pomyślałem, nie spojrzałem na cenę i nie! MP5 SP Z Agent, Agent, nie, nie, nie. Głupota, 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 jeszcze raz, trzy kafle. Tu, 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 tu. Nie zdążyłem, nie zdążyłem, nie zdążyłem. Syru, tu, tu, tu. <laughs> Oj, pięć osób, znaczy pięć skrzynek, trzy osoby, underdog. Ulepszona skrzynka, nie gadajmy o incydencie sprzed chwilą. Oczywiście musi mi dropić czerwony skin. Co? NS SAS Desk Warframe Officer 467 zł. Co? <laughs> Okej, right. No, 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 ten Sabre trochę tańszy, ale jesteśmy blisko siebie. No nie, teraz wdropiłem naprawdę coś drogiego, bo 630 zł. Ajajaj. Ale nafarmiliśmy chłopa, 2400 ściąga z nas. No to dzisiaj nieprzyjemnie, nieprzyjemnie. Oczywiście dostaliśmy tokeniki. Tokeny można wymienić w sklepie Bitwy Skrzynek na przeróżniste nagrody. Nawet już prawie koska jest do odebrania, taki Gamma Doppler Phase trójka Fashion, ale odbierzemy cokolwiek innego, to w Exchangerze później możemy sobie to wymienić. Jak widzicie, można wymieniać. Nawet 20 skinów na jeden, co wam polecam, bo jeden skin później łatwo, później na coś wymienić, normalnie, później, później, później. Ile ja się powtarzam, no jak chat GPT gadam. <laughs> Dobra, Luxurious Case, Luxurious Case i jeden na sterydach. A da się tak, tak? Jak chcę tak dwa, muszę dodać tak, no nie. Dobra, no to dwa Luxurious Case na sterydach weszły? Nie, coś źle naklikałem, coś źle naklikałem. No ale to teraz dobrze kliknę 7 z Trezisem. <laughs> Mam nadzieję, że teraz się odegram, że wróci karma. No już normalny tryb, więc mogłoby mi tak wydropić jak przed chwilą. Tylko w normalnym trybie, wiecie, o co chodzi, jest Serski. 124 versus 65, no dobrze, ale to nadal 1300 zł wydaliśmy na tą bitewkę.
No te kosztują po 140, ostatnia 604, no to rozumiem, no to rozumiem, tego nie rozumiem. Tego nie rozumiem, ale jeszcze się doigra za to, jakie emoty puszcza. Ja mówię wam, że jeszcze się doigra i teraz nam oddaje 600 pak. 600 zł, nie 600 pak. O, nie oddaję. A to przynajmniej ta skrzynka? Oj, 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 oj. Dostaliśmy 1% zwrotu i tak jak po każdej bitwie dostajesz 1% zwrotu, mordko. <laughs> 1% zwrotu, no. Zawsze to jest coś, zawsze to jest coś, jakiś cashback. No wbiłem w kolejną głupią bitwę. Dzisiaj przegrywamy wszystko, ja wam mówię, przegrywamy wszystko, bo to tego też nie wygram. Znając może i szczęście 2400, no wydaje się... Ajajaj, że niemożliwe, niemożliwe jest jak jest, <laughs> ale może się uda, może się uda. Okej, okej, let's go. Okej, 2400. Co to jest za drop? Ojej, oj, Counter-Striker Case. No może teraz odda, jak nam w Jesterze nie oddał, to teraz może odda w ulepszonym. Mam taką szczerą nadzieję, ale no nie wygląda, nie robi się tak, nie robi się tak CSGO Skins, nie robi się tak waszemu najwierniejszemu fanowi. Tyle tutaj u was godzin już przegrałem, że warto by było coś ten tego śmega z mi oddać. No dwa Jestery teraz na koniec się szykują. I mam nadzieję, że w tym Jesterze chociaż to coś tutaj przyszpunci się. <sighs> Case Hardened Hydra Gloves dla niego. A dla mnie jeszcze karambit, jeszcze karambit. 15 481 zł, a ja znowu z niczym, ja znowu z niczym. Ostatnia bitwa na dziś, 10 skrzynek w Jesterze, 3234 zł, Spring Casing, mamy 4% na Classic Knife'a Fade'a, który zwraca nam wartość całej bitwy. Jak na razie gościu dropi Atomic Alloya i Vogue. A, tu jest Underdogu. No to życzę udanych łowów i jak największego dropu, panie Elvis Palace. <laughs> Ważne, żeby mu oddało. Okej, podwójny Atomic Alloy, no ale przydałaby się koska dla niego. No w końcu nie ukrywam, że na kosę jest tak samo jak na wszystkie inne skiny, a zaraz nam się no już u niego się pojawiają duplikaty. No okej. Ta Hyper Bestia Well Worn, no może być. Decimator też trochę kosztuje, ale to nadal nie jest 3234 zł. Panie CSGO Skins, bo się pogniewamy. Już pierwsza bitwa, którą wygram. I to jest pierwsza bitwa, w której tak naprawdę przegram, bo nic nie dropnie. Tak? <laughs> O Jezu, driving me insane, driving me insane. No, 1400 z 3200, tyle ryzykowałem. Nie chcę ryzykować więcej, więc dziękuję wam za oglądanie, zapraszam do subowania, lajkowania, komentowania, jest evencik na CSGO Skinsie. No i oczywiście dwie kostki do wygrania. Do następnego, yo.